Siemaneczko, to jeszcze ja jako ja, jako Amorek i ja chciałbym was zaprosić do, do obejrzenia tego filmu do końca, bo tu jakby jest pierwszy event na Minecraft Ekstra, więc myślę, że będzie fajnie się oglądało, aczkolwiek jakby mało tam mówiłem, przy czym prostych, bo jakby cały czas tam gadali różne pytania i tak dalej, więc nie miałem co się odzywać, ale coś tam wygrałem, więc ja bym obejrzał. <laughs> Zapraszam do oglądania, łapeczka w górę, subskrypcja, mile widziana, pa pa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Siemano.
Uwaga, prosimy otworzyć, panie tytmati.
Już otwieram.
Omg się zaczyna.
O kurczę.
Omg.
Wrota otwarte.
Ja wam mogę wam powiedzieć, co jest do wygrania. Do wygrania są rzeczy z dżungli.
A jak to? A to się nie da, bez sensu, to jest bariera.
Itemki spadają do lawy, a tam jak spadną do lawy, no to idą do właściciela serwera, czyli do, do mnie.
Dobrze, że odłożyliście wszystkie diamenty, bardzo mnie to cieszy.
Ja nie
Mile widziane jak, jak sety. Uwaga, pierwsze pytanie. Czy kiedykolwiek na Minecraft Ekstra grał Twinerolis?
Co to jest?
Co? To?
Co to
Tak.
Oj.
No, czemu nie ten?
Za późno przecież.
Ale dlaczego nie, za, nie, nie, nie wybrałeś tak lub nie?
Właśnie ja chciałem w ostatniej chwili.
Chciałem też wybrać.
No to dobra, Neteo, co chcesz wybrać?
A może Czy coś?
No to...
Dobra, ja mogę, uwaga, otwieram jeszcze włazy. Macie chwilę, żeby te, ale nikt nie zmienia decyzji!
No, dobrze, dobrze.
Ej,
Neteo, dlaczego?
Fanatyk.
Papa.
Pa!
Drugie pytanie, czy w ekipie Luffy Cufi Pro jest Tolmaj?
Trzy, dwa,
Um,
Hmm.
jeden, zero.
Ale
O nie.
Chyba, chyba.
Kaczucha, jesteś w L C P, jeżeli...
Czuję, że przegram.
Jeżeli
Ja jestem kadetem.
A ja powiedziałem Tolmaj. Dara, tytmati, decyduj.
Myślę, że nie myślę, wiecie?
Nie.
Nie, nie wiem.
Beka.
Beka z nich.
Czy da się skraftować dzwon?
Jeden.
A jak coś tam mawka.
No, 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 no nie da się dzwonu, no nie da się.
Czy były dwie mapy na Minecraft X jeden czternaście?
Trzy, dwa, jeden.
Ej, nie wiem.
Odpowiedź brzmi tak. Były dwie mapy.
Ale gówno.
Dwa serwery.
Dwie, były dwie, dwie mapy jeden czternaście, która druga mapa potem się przekształciła w jeden piętnaście.
Dawaj, dawaj, Ja to wygram.
Czy na biomie bagno występują wioski N P C?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Nie wiem. Pa, miło było was poznać.
Martyna, giniesz.
No bo ja nie wiem.
Boże, Martyna.
Uwaga! Czy kiedykolwiek Luferek był na odcinku z Nexe?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Wow. Coś nie pasuje,
Wy się-
Przykro mi, ale nikt nie wygrywa.
Nikt nie wygrywa!
Serio.
Serio?
Serio?
Smolax jest spokrewniony w prawdziwym życiu, chociaż w jednym procencie z luferkiem. Przykro mi, ale znowu większość. Przechodzi, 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 przechodzi. Czy będziecie dzisiaj o godzinie osiemnastej na nagrywce, tak czy nie?
No i nie wiem.
No nie, dawajcie.
No nie wiem.
Czerwony przesuwaj. Czy zbroja kalczugowa i żelazna dają tyle samo armora?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Boże. Boże.
A,
Napisaj do Marka na privie, ty, ty, to prawda?
Na Minecraft X jeden piętnaście Vivi mieszka ze swoją drugą połówką.
Trzy, dwa,
Jakie?
Którą jest teraz.
Nie.
jeden.
piętnaście.
Czy administratorami serwera Minecraft Ekstra są Tytmati, Smolax i Luferek?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Czy da się oswoić ocelota w jeden szesnaście, tak czy nie?
Trzy, dwa, jeden, zero. Prowadzili koty, nie da się ocelotów oswoić.
Co?
Czy na poziomie siedemnastym występują diamenty?
O Boże.
Trzy. Występuje to trzy, od piętnastego w dół.
Uwaga, uwaga, uwaga. Czy kiedykolwiek Luferek nagrał odcinek z modyfikacji Pixelmon?
Ale poczekaj.
Trzy, dwa, jeden.
Co to jest? A, dobra.
Pokemony.
Nie.
Wszyscy lecą z automatu, jak jedna osoba leci, to wszyscy lecą.
No.
Uwaga, czy Luferek i Mary są tylko przyjaciółmi?
Trzy, dwa.
Ale ktoś zadał pytanie.
Oczywiście, że tak.
No są, no, przykro mi.
Czy w biomie dżunglowym występują naturalnie arbuzy?
Trzy, dwa, jeden, zero.
O, ciekawe.
Lecą tu, widzą,
Tak wszyscy.
No tak, no występują, no.
Czy kiedykolwiek serwer Minecraft Ekstra był serwerem R P?
Trzy, dwa, jeden, zero.
O, łatwe.
Nie!
Oj.
Jedynie Ekstra była serwerem fabularnym.
Uwaga, uwaga, uwaga. Czy rodzajów kolorów papug jest pięć?
Co ty gadasz?
Trzy, dwa,
Co?
Co to jest?
jeden, zero.
O,
O, tak! Jest pięć.
Kurde! I problem, bo ja widzę tylko szare kolory, to dla mnie to
Się zapytać- Ej.
Ej, Meteo powinien chyba dostać y, ten.
U, no tak.
Ej,
Czy pandy rozmnażają się poprzez trzcinę.
To było w początku.
Pandy.
Trzy, dwa,
Nie.
No wiadomo, że tak.
jeden.
W T F? Pewnie, że tak.
Ja o pytania Minecraftowe bym latała za Amorkiem, nie żeby...
No nie, po co to powiedziałeś? Więc...
Czy Luferek był kiedyś blondynem?
Trzy, dwa,
Aha.
Było coś takiego.
E, specjalnie pytań dla Emilki, tak?
Czy na Ekstrze jeden trzynaście była wybudowana największa choinka?
Trzy, dwa, jeden.
O nie, najgorzej.
Czy Luferek ma dzieci?
Tak, ma pięciu racji.
A to...
Widać, że wszystko za Amorem, on wiedział.
Aha.
Dobra.
Czy w biomie dżunglowym występują jakieś struktury? Trzy, dwa, jeden, zero. No, no tak, Ze względu na to, że na przykład w dżungli stru- strukturą jest świątynia dżunglowa, która się e, e, renderuje.
Ale na kilka razy już tak robiła. Dokładnie.
Czy da się spotkać brązową pandę?
Trzy, dwa, jeden, zero.
No i znowu to
Stwierdzam, iż
Można spotkać brązową pandę, choć jest bardzo, bardzo rzadka.
No Evron.
Czy na Ekstrze jeden trzynaście były pomniki creeperów?
Trzy, dwa, jeden,
I uwaga, czekaj, tytmati.
Oj, nie pamiętam.
On, o, Amorek poszedł i wszyscy idą.
Chyba nie. Chyba nie.
jeden trzynaście, jeden czternaście to były dwie inne.
jeden trzynaście nie było.
Nie było. Czy na ekstrze?
Nie, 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 czekaj, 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 czekaj.
Czy na ekstrze jeden czternaście był
No.
Nie.
generowany nether dwa razy? Trzy, dwa, jeden, zero.
Uuu.
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem.
Też nie wiem.
Ja też
Strzelam.
No nie wierzę!
Otóż nie, bo dwa razy był generowany
Amorek!
No i była i za Amorkiem.
O, granet.
No,
Dobrze, Amorku, zapraszamy po nagrodę numer jeden.
Amorek, tak. W nagrodę wygrywasz tak, szesnaście sadzonek dżunglowych.
Wow.
O kurde.
Jąknął
Trzy bambusy.
A to już mam bambusy w ogóle.
To skąd?
No był statek i był bambusy.
A!
Okej.
A, no to nie.
I uwaga!
No to możesz oddać.
Dwie, dwa jajka pandy.
O,
O nie.
A mogę jeszcze jedną wygrać nagrodę?
O!
Nie.
Tak, możesz. Może, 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 no kurde.
Dobra, to nie wracam.
To jest kolejna runda.
Czy Lufer kiedykolwiek na ekstrze zdobył elytrę?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Dobra.
Myślałam, że będzie taka runda.
Już myślałem przez chwilę.
Właśnie
Ja myślałam,
Owszem, pomagał, pomógł mi zdobyć elytrę na w, top model, ale tak, żeby mieć elytrę, to nie miał. Czy kilof diamentowy jest szybszy od kilofa złotego? Trzy, dwa, jeden,
Dobra.
Przegrałem.
zero.
Majka?
Nie wiem.
Mam laga.
Ej, bo ktoś Majkę.
Co?
Majkę, jaki chcesz, tak czy nie?
Nie, jestem no nie.
Dobrze.
Aha, bo mi zlagowało.
Otóż...
Nagrody numer dwa wygrywa Hokuszek.
No właśnie nie.
Co?
No.
Bo złoty jest szybszy od diamentowego.
No
Wiem, wiem, ja troluję, troluję. Jajka da się stakować po sześćdziesiąt cztery w jakikolwiek sposób.
Trzy. Dwa, jeden, zero.
Bez sensu, bo zostajesz
się, Nie, Da się komenda ma, ale...
Nie, żartuję, nie.
No wszystko da się zrobić komendą.
No.
No właśnie, to, to, to było bez sensu.
Właśnie, a tak naturalnie.
Ale chyba
Neteo na ekstrze jeden piętnaście był księdzem.
O, shit.
Dwa, jeden,
To było jeden,
Dobra, z honorem.
zero.
piętnaście chyba nie.
Nie było kościoła.
Dobra, cheater wygrał, by the way.
Właśnie.
Nie był.
Było.
Uwaga, zostały y, cztery pytania. Czy najwyższą budowlą na ekstrze jeden trzynaście był wieżowiec Netea?
Trzy, dwa, jeden, zero.
O,
Oj.
jeden trzynaście
jeden trzynaście!
Trzynaście.
Ze względu na to, że wygrałeś jako drugi, dostajesz takie rzeczy jak osiem sadzonek dżunglowych,
O, moje.
Rundę przed Oliwka wygrywam to.
Dwa bambusy.
Ło,
piętnaście kokobinsów i uwaga, dwa jajka ocelotów.
ale bogactwo.
Ej, będzie jakaś runda, żeby można wygrać pikony?
Nie.
Nie.
Beznadziejne. No ale niech się nie przyznam, bo nie wiem, przecież trzymasz szumy.
Ale to jest bardzo proste.
Nie, niekoniecznie.
Jest, serio. Trzy, cztery.
Ha, trochę było opóźnienia mi się.
Cztery sadzonki dżunglowe,
Spokojnie, zabiję się go, spokojnie, da, damy.
No, będzie hunt.
bambusa,
A bana chcesz?
kokobinsy, osiem sztuk.
Ej, bo ja chcę wrócić do góry.
Ja
I uwaga, dwa jajka papug.
O kurczę.
Papugi są lepsze od ocelotów.
Ej, to w sumie te ostatnie najlepsze było.